Właśnie zrobiłem bigos. Krzysztofa nie było, nie wiem, pół godziny. Gdzieś on poszedł na spacer sobie przejść się. Ale ja zrobiłem to, co chciałem. Miałem ochotę po swojemu zrobić. O kurde, jakie dobre. Weź spróbuj, wiesz, jakie dobre? Tylko ziemniaki. Trzeba do tego. Więcej pół garka.
Jedz choć cały garnek.
No słyszycie, jak to jest. To wyrzuci... Wyrzu... Makaron wyrzuciłem do śmietnika tego brązego, brązowego, jak to się mówi.
Brązego.
Brązowy!
Brązego.
Umyłem garnek i ugotowałem bigos. Ciebie nie było. To widzicie. Krótki film. O! Nie, ja będę jadł. Tylko ciepły. Kurde, jaki on dobry. No wydzwaniają, to niech wydzwaniają sobie. Jaki dobry. Mm. Krótki film. Nie dadzą spokoju. Powinna być cisza wyborcza. <laughs> Nie, żartowałem. Pozdrawiam wszystkich ogółem, którzy chcą mnie oglądać. No i już. Jak wyszedł ten meszet, to wyszedł. To po prostu nie nasza wina. Ogółem nie moja wina. Trzymajcie się.